Ludzie noszą wojskowe buty częściej, niż może ci się wydawać. Na dodatek często nie mając kompletnie o tym pojęcia. Dziś przyjrzymy się najpopularniejszym przykładom. W poprzednim filmie o militarnych elementach garderoby wspomniałem, jak wojskowa funkcjonalność i ponadczasowość formy może świetnie wpasować się w cywilną szafę. Dzisiaj idziemy, dosłownie, jeszcze dalej i skupimy się na butach, które na pierwszy rzut oka nie za bardzo mogą się kojarzyć z jakąkolwiek armią. Mam na imię Karol, a to jest Dandycore, kanał dla mężczyzn chcących rozwijać swój styl i poznać historię i kontekst tego, co noszą. Zacznijmy od smart casualowego klasyka, który jest tak szalenie uniwersalny, że możesz zapomnieć przez niego o innych butach. Chukka Boots, bo o nich oczywiście mowa, powstały w latach dwudziestych dwudziestego wieku, wtedy jeszcze w brytyjskich Indiach. Nazwa pochodzi od hinduskiego słowa chukar, czyli kręgu, charakterystycznego dla gry w polo, które były jednym z ulubionych rozgrywek żołnierzy Imperium. Dlaczego wspominam polo? Bo było to obuwie wykorzystywane do tej gry. Ale prawdziwy przełom nastąpił podczas drugiej wojny światowej. Kampania w Afryce pokazała, że potrzebne jest lżejsze obuwie. I tutaj pojawia się kluczowa innowacja. Podeszwa z gumowej krepy. To właśnie ta podeszwa czyni Desert Boots specyficznym wariantem Chukka Boots. Tylko tyle i aż tyle. No prawie, bo deserty mają dwa oczka na sznurówki, a Chukka trzy. Jak jednak te konkretnie buty stały się podstawą współczesnej męskiej garderoby? Nathan Clark, prawnuk założyciela firmy Clarks, odkrył te buty na bazarze Khan el Khalil w Kairze podczas służby w Birmie. Kiedy wrócił do Anglii z pomysłem, rada firmy odrzuciła je jako zbyt plebejskie. Cóż, konserwatywni Brytyjczycy lubią opierać się jakimkolwiek ingerencjom w ich tradycyjne wyobrażenia o świecie. Szczęście uśmiechnęło się do Chukka Boots parę lat później, w Chicago w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Wtedy Oscar Scheffler, redaktor magazynu Esquire, zauważył je na targach obuwniczych. Jeden artykuł wystarczył, żeby Ameryka je zauważyła i doceniła. Ale z prawdziwym przełomem popularności przyszedł Steve McQueen. King of Cool nosił Chukka Boots w swoich najbardziej rozpoznawalnych rolach. A kiedy Steve McQueen coś nosił, wszyscy chcieli to mieć. To była siła jego osobowości oraz potwierdzenie, jak wielką ikoną stał się jeszcze za życia. Chukka kojarzone są również z Danielem Craigiem w roli Bonda oraz George'em Harrisonem z The Beatles. Imperium Brytyjskie było w latach sześćdziesiątych jeszcze dość mocno wpływowe w swoich byłych koloniach i dominiach. I mocno widać to po Jamajce. Właśnie tam Rude Boys w latach sześćdziesiątych uczynili Desert Boots swoimi Rebel Shoes. Te drogie jak na tamtejsze standardy importowane buty stały się symbolami statusu do tego stopnia, że powstało ponad dwieście utworów reggae o butach firmy Clarks. Policja profilowała ludzi noszących Clarks jako potencjalnych gangsterów, a Jamajka stała się jednym z dziesięciu najważniejszych rynków eksportowych tej marki. Czarny rynek utrzymywał dostawy pomimo wprowadzonych w pewnym momencie rządowych zakazów importu. Dzisiaj Clarks wciąż robi ikoniczne Desert Boots, ale znajdziesz je w ofercie wielu innych marek. Teraz pora na historię, która zaczyna się od opon lotniczych i otwiera listę trampek i butów trampkopodobnych. Firmę Palladium założono w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Lyonie jako producenta opon dla samolotów. Oponiarska passa nie trwała jednak zbyt długo, bo już po drugiej wojnie światowej popyt na wojskowe samoloty w ogromnych ilościach spadł, a wraz z tym zapotrzebowanie na lotnicze opony. Firma musiała się więc przekształcić i zrobiła to w fenomenalny sposób, wykorzystując to, na czym zna się najlepiej – gumę. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku francuska Legia Cudzoziemska potrzebowała specjalistycznego obuwia do działań od północnoafrykańskich pustyń po indochińskie dżungle. Palladium wykorzystało doświadczenie z produkcji opon, łącząc lekkie płótno pozwalające na szybkie schnięcie i lepszy komfort w upale, z gumowymi podeszwami, które zapewniały doskonałą przyczepność, a przy okazji były i nadal są ładne. Na stopach cywilnych użytkowników pojawiły się masowo i zauważalnie w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego w Paryżu. Francuzi do dziś pielęgnują tradycję manifestacji będących na skraju rewolucji. Nie inaczej było podczas tamtego maja. Milion demonstrantów, początkowo studentów sprzeciwiających się rządom golistowskim, później robotników innych warstw społecznych, jako swój nieoficjalny mundur masowo wybrało trampki Palladium. Studenci budujący setki barykad w dzielnicy łacińskiej uczynili tę markę synonimem buntu przeciwko establishmentowi. A taki symbol zostaje we francuskich sercach i na stopach już na dobre. Jednak buntownicy nie byli jedynymi ciekawymi ambasadorami marki. Jednym z nich był francuski wulkanolog. To były czasy, kiedy wulkany jeszcze były cool, mimo że hot, i wzbudzały fascynację i ciekawość. Dzisiaj co najwyżej ludzie narzekają, że opóźniają lot, jak wybuchną. Wracając jednak do pana wulkanologa, Haron Tazieff nosił je podczas eksploracji kraterów aktywnych wulkanów. Pokazał w ten sposób możliwości butów w ekstremalnych warunkach, jednocześnie zaszczepiając się wśród podróżników. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte to dalszy rozwój marki, która przyniosła ekspansję do sportu, w tym między innymi do tenisa. Dzisiaj dość często można spotkać je w stylizacjach takich gwiazd jak Brad Pitt, Ryan Gosling, it's literally me, czy David Beckham. Skoro oglądasz ten materiał, to pewnie zależy Ci na stylowym rozwoju, jak i znalezieniu inspiracji nie tylko w sprawie butów z wojska. Zgadza się? Świetnie. Właśnie dla osób takich jak Ty stworzyliśmy Klub Stylowego Mężczyzny. To nasza zamknięta społeczność dla facetów, którzy chcą w fajnym towarzystwie rozwijać siebie i swoje garderoby. Masz tam dostęp do naszej aktualizowanej co miesiąc listy promocji i polecanych produktów, więc nie musisz spędzać długich godzin na przeczesywaniu galerii handlowych czy sklepów online. Znajdziesz tam linki do produktów z naszej wyprzedanej już książki Męska Szafa, instrukcja obsługi, więc masz super łatwą podstawę do budowania kapsułowej garderoby. Ale jest też społeczność na Discordzie, gdzie możesz dzielić się swoimi fitami, pytać o ogarnienie włosów i brody i razem z innymi dbać o bycie lepszą wersją siebie. W naszej społeczności będziemy również doceniać najbardziej zaangażowanych różnorodnymi nagrodami, na przykład złotą poszetką, ale o tym dowiesz się już wewnątrz. Wejdź w pierwszy link w opisie i widzimy się w klubie stylowego mężczyzny. Chuck Taylor All Star to prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalny but sportowy w historii, a może i najbardziej rozpoznawalny but w ogóle? Chuck Taylor służył jako kapitan w siłach powietrznych U S Army podczas drugiej wojny światowej. Trenował drużynę koszykarską Wright Field Airtex. Uczynił wtedy białe wysokie trampki oficjalnym obuwiem treningowym armii amerykańskiej. Ich historia Zaczęła się jednak trochę wcześniej. Pierwotnie wprowadzone w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku jako buty koszykarskie non-skids, nie zostawiające śladów na parkiecie. Ich design zyskał legitymację przez rekrutację Chucka Taylora w dwudziestym drugim roku jako gracza, trenera i sprzedawcy. Jego podpis dodany do tej charakterystycznej nalepki na kostce w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku stworzył pierwszy but sportowy z poparciem gwiazdy, dosłownie i w przenośni, ustanawiając ten brandingowy element czymś, co jest używane do dziś. W przypadku Chucków przejście do mainstreamu nastąpiło przez trzy różne fazy. Dominację sportową od lat dwudziestych do sześćdziesiątych, gdy dziewięćdziesiąt procent zawodowych koszykarzy nosiło właśnie te buty. Spadek sportowy w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, gdy Nike i Adidas wprowadzały innowacje techniczne, których Chuck nie miał, oraz transformację na obuwie codzienne od lat osiemdziesiątych do dziś. Ironicznym jest fakt, że z poukładanego i nieznoszącego sprzeciwu wojska, trampki te stały się obok martensów najbardziej charakterystycznym obuwiem brudnych i buntowniczych subkultur powstałych wokół muzyki punk i grunge. The Ramones uczynili Chucksy synonimem buntu antysystemowego. Trampki w porównaniu do formalnych butów są na swój sposób bezczelne. Może dziś ciężko to zrozumieć, ale pięćdziesiąt lat temu wyłamywanie się z rygorystycznego ubiorowego kanonu w brudnych trampkach robiło wrażenie. W jeszcze bardziej złachanej i brudnej formie tradycję tę pielęgnował Kurt Cobain, nosząc je nawet na ceremonię wręczenia nagród jako swego rodzaju statement. Ten zaawansowany stopień znoszenia, niektórzy pewnie powiedzieliby nawet patynę, doczekał się komercjalizacji w postaci kolekcji Converse, które od nowości były brudne. Kolekcji tej towarzyszyło hasło: buty, dbaj o nie, trampki, ubróć je. Te proste płócienne buty stały się międzypokoleniowym symbolem, uwaga, pomagającym w kampanii prezydenckiej w U S A. Za sprawą Kamali Harris, która typowe dla swojego urzędu szpilki zastąpiła w dwa tysiące dwudziestym roku właśnie trampkami Converse, co jest dość ironiczne jak na antysystemowe buty. Firma Nike kupiła Converse za trzysta pięć milionów w dwa tysiące trzecim roku, a dziś generuje dwa przecinek cztery miliarda przychodów rocznie. Jedna para sprzedaje się średnio co czterdzieści trzy sekundy. Samba to chyba największe success story na tej liście, którego motorem był przypadek oraz wysoka dostępność rzeczy z demobilu. Samby powstały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku z myślą o halowej piłce nożnej, a w niemieckiej armii pojawiły się pod koniec lat siedemdziesiątych, gdy Bundeswehra zamówiła nowe obuwie treningowe. Powstałe B W Sport lub Bundeswehr Sportschuhe miały białe skórzane cholewki, szare zamszowe panele na palcach i gumowe podeszwy, zaprojektowane do ćwiczeń na halach gimnastycznych. I tu przechodzimy do wspomnianej wcześniej dostępności w sklepach z demobilem. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Upada mur berliński, a europejskie sklepy wypełniają się nadwyżkami tak zwanych German Army Trainers. Czysta, minimalistyczna stylistyka przyciągnęła osoby szukające przystępnych alternatyw dla drogich opcji designerskich oraz drogiego projektanta, o ironio, bo Martin Margiela w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku odkrył German Army Trainers na nowo i uczynił je elementem swojej marki. Pierwowzór znalazł oczywiście w sklepie z demobilem. Kolekcja Replika zmieniła buty za dziesięć dolców w buty za ponad siedemset dolarów i zaczęła tworzyć wokół nich swego rodzaju kult. Dla nas w Polsce nie jest to intuicyjne, ale ocierająca się o pseudokibiców i chuliganów kultura brytyjskich football casuals lat osiemdziesiątych uwielbiała drogie i rozpoznawalne marki. To pewnie spuścizna po klasycznych skinach, którzy również lubili dobrze i drogo się ubrać. Casuals uczynili samby niezbędnym obuwiem na trybunach stadionów i zaadaptowali je subkulturowo. Dzisiejsza popularność tych butów zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym roku od współpracy Wales Bonner eksplorującej subkultury młodzieżowe wspólnie z marką Adidas. Każdy model z tej kolaboracji wyprzedawał się natychmiast i w reselu osiągał ceny powyżej ośmiuset dolarów. Wisienką na torcie był fakt, że po samby sięgnęły takie gwiazdy jak A$AP Rocky czy Bella Hadid i idąca za tym wiralowość tych butów w mediach społecznościowych. Hashtag Adidas Samba na TikToku ma setki milionów pozycji, a Samby są drugim najlepiej sprzedającym się modelem marki Adidas w całej jej historii. Ustępują jedynie modelowi Stan Smith. Teraz przejdziemy do butów, które stały się absolutną podstawą dla większości modeli ze świata workwear i Heritage Style. U S Navy N jeden Field Shoes, nazywane Boondockers od tagalskiego słowa bundok, oznaczającego górę. Zaprojektowane zostały specjalnie z myślą o działaniach na Pacyfiku podczas drugiej wojny światowej. Wilgotne, trudne warunki Filipin i innych wysp Pacyfiku wymagały kompletnie nowego podejścia do obuwia wojskowego. Boondocker Boots miały innowacyjną konstrukcję, cholewki z zamszu i podeszwy z gumy z recyklingowanych opon zmieszanych z włóknami, które obniżały zużycie tejże gumy, w sensie ilościowe. Powstała w środku siatka splątanych włókien nadała podeszwie elastyczności, odporności na pękanie oraz ten charakterystyczny, nakrapiany wygląd. Na uwagę zasługuje też specjalna skóra Chromexcel, dostarczana przez legendarną garbarnię Horween Leather Company, która przez swój sposób wyprawiania jest niezwykle odporna na zużycie, ekstremalne warunki oraz czas. Potrafi być jak nowa dziś, po osiemdziesięciu latach. I znów wypada przywołać postać Steve'a McQueena, który jako kapitan Hilts nosił Boondocker Boots w filmowym hicie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, w Wielkiej Ucieczce. King of Cool ponownie sprawił, że jakiś model obuwia stał się obiektem pożądania. W komentarzu napisz: dziękuję pan Steve, żeby docenić jego wkład w męski styl. Klasyczna sylwetka stała się podstawą do zaprojektowania prawie każdych tradycyjnych trzewików marek takich jak Red Wing czy Wolverine Thousand Mile. Heritage stało się niejako symbolem jakości i świadomości wśród osób szukających autentyczności ponad jednorazową modą. Dlatego kompletnie nie powinno dziwić, że mniej lub bardziej dokładne repliki tych butów można znaleźć również w ofercie high-endowych japońskich marek ikonicznych dla tego stylu. Teraz historia, która rozpoczęła się na polach bitew napoleońskich, a skończyła w naszych szafach jako podstawa męskiej elegancji. I jak każda historia ma swojego bohatera. Feldmarszałek Gebhard Lebrecht von Blücher, bo o nim mowa, zwany był marszałkiem naprzód z powodu swoich agresywnych taktyk. Blücher w tysiąc osiemset trzynastym roku natrafił jednak na poważny problem logistyczny w swoich oddziałach. Jego żołnierze nosili tradycyjne wojskowe buty z klamrami, które były koszmarem podczas uwielbianych przez niego szybkich manewrów. Zapinanie klamer jego zdaniem trwało wieczność, a podczas intensywnych marszów zdarzało się, że one się po prostu rozpinały. Blücher zlecił więc projekt buta z prostym i szybkim jak na tamte czasy systemem sznurowania. Ten pozornie drobny szczegół odmienił historię obuwia w Europie, A w pewnym sensie też całej Europy. Bo między szesnastego a osiemnastego czerwca tysiąc osiemset piętnastego roku siły Bluchera przemaszerowały z Ligny do Waterloo i przybyły na czas, żeby pokonać Napoleona. Już wcześniej podczas bitwy pod Lipskiem w październiku tysiąc osiemset trzynastego roku pruska armia Bluchera szturmowała miasto w tych innowacyjnych butach, testując je w boju. A te wojskowe innowacje od dawien dawna przechodzą do cywila i tak było w przypadku butów pruskiego marszałka. Rozwiązanie to stworzyło dwie bardzo podobne kategorie butów, które do dziś są podstawą męskiej mody. Bluchery wyróżniają się bardzo krótkimi przyszwami, obłożynami, kwaterami, no tymi naszytymi kawałkami skóry, które mają oczka na sznurowadła, co jest zgodne z pierwotnym projektem Bluchera. Derby natomiast to ewolucja tego projektu z dłuższymi i bardziej nachodzącymi na cholewkę przyszwami, obłożynami, kwaterami, niepotrzebne skreślić. Do cywila zaczęły przechodzić powoli, ostrożnie, tak jak się podchodzi zwierzyna na polowaniu, bo najpierw wybrali je bogaci myśliwi w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Wtedy jeszcze nie było mowy o noszeniu ich w mieście, bo tam królowały Oksfordy. Sytuacja zmieniła się w czasie rewolucji przemysłowej. Masowa produkcja i rozluźnienie oczywiście jak na standardy tamtego okresu dress code'u sprawiło, że w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku były już akceptowane jako strój wiejski, a początek dwudziestego wieku to już pełna akceptacja w męskiej modzie formalnej. Dzisiaj klasyczne licowe derby są standardem business casual, a zamszowe blusiery doskonale odnajdują się w smart casualu i preppy. Wiele osób preferuje je nad Oksfordami ze względu na wygodę, mniej cisną w stopę przy sznurówkach. Na koniec odwrócimy trochę tę narrację, bo współczesne siły specjalne porzucają wojskowe buty na rzecz cywilnych trampek. I tutaj na wyróżnienie zasługują przede wszystkim Vansy, model old school. Zdjęcia operatorów, często w kolorowych butach tej firmy, masowo pojawiają się w internecie w kontekście ćwiczeń lub działań miejskich. Pozwolę Ci nacieszyć oczy tym dripem w akompaniamencie muzyki z windy. Wracamy. Te buty są lekkie, wygodne i ciche. W końcu nazwa sneakers do czegoś zobowiązuje. Co ciekawe, praktyka ta nie pojawiła się w ciągu ostatnich dziesięciu lat, ale trwa niezmiennie od czasów wojny w Wietnamie. Wtedy Navy Seals czy Zielone Berety oficjalnie były wyposażane w całe czarne konwersy, które szczególnie w działaniach prowadzonych z wody w tropikalnym klimacie były lepsze praktycznie pod każdym względem od opartych o skórę i twardą gumę klasycznych butów wojskowych. To jest najlepsze potwierdzenie wolności i swobody w doborze wyposażenia w tego typu jednostkach. Cokolwiek działa na korzyść operatora, jest akceptowane. Chuck Taylors szybko schną, pasują do płetw, mają lepszą przyczepność na mokrych pokładach i umożliwiają przejście z pływania do akcji lądowej bez zmiany obuwia, co oczywiście jest ogromną zaletą taktyczną. Sukces trampek w siłach specjalnych nie przeszedł niezauważony przez O G wojskowych producentów. Dlatego współcześnie Altama stworzyła Maritime Assault, serię modeli, które są mocną modyfikacją klasycznych trampek z siatkowanymi otworami drenażowymi i specjalnie zaprojektowaną podeszwą w miejscu zgięcia stopy oraz z charakterystycznym bieżnikiem. Które z butów na tej liście najbardziej Cię zaskoczyły, a które uważasz za najbardziej uniwersalne w ramach swojej szafy? Koniecznie daj nam znać w komentarzu. Będziemy też wdzięczni, jeśli powiesz, czy powinniśmy dalej eksplorować temat mniej oczywistych elementów codziennej mody, które pojawiły się właśnie z wojska. Bo przecież poza obuwiem mamy jeszcze bardzo pojemną kategorię odzieży i dodatków, która nie kończy się na trenczu. W tym materiale to wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Poczekaj, poczekaj. Zanim zamkniesz okno przeglądarki, pamiętaj o Klubie Stylowego Mężczyzny. Pierwszy link w opisie.